Krzysztof Cisowski, młodszy ogniomistrz, Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Kamiennej Górze.
Na czym polegają wasze działania? Co tutaj się wydarzyło?
Zostaliśmy wezwani tutaj przez panią dyrektor Miejskiego Żłobka w Kamiennej Górze. Wezwanie dotyczyło podrywającej się obróbki blacharskiej na dachu budynku żłobka. Nasze działania polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia oraz na doraźnym zabezpieczeniu blachy przed dalszym odrywaniem się.
Aha, to są takie budynki szczególnej uwagi, prawda, bo przedszkole i żłobek.
Tak, z jednej strony szczególnej uwagi, bo przedszkole i żłobek, a z drugiej no, są to budynki publiczne w bliskiej odległości od ciągów komunikacyjnych, od drogi, od chodników, także ta latająca luzem obróbka blacharska była zagrożeniem dla pozostałych użytkowników dróg.
To są pierwsze wezwania dzisiaj? Dopiero zaczęliście służbę.
Tak, służbę zaczęliśmy o godzinie 8 rano i to na dzień dzisiejszy są pierwsze wezwania.